Na KrzysiMC wystartował event Halloween, który przyniósł bardzo dużo zmian. Nowa strefa PvP, event halloweenowy i jeszcze więcej. A ja w tym odcinku postanowiłem na nim zagrać. A jeżeli wy chcecie dostać dynię poziomu trzeciego na Krzysiu, jedyne co musicie zrobić, to zostawić suba, lajka i napisać komentarz z nickiem. Siemano widzowie, witam was na Krzysiu. Dzisiaj, jak widzicie, jest event halloweenowy. Zmienił się ten napis, jest w ogóle pomarańczowy. Zmieniła się cała mapa, jak widzicie, jest po prostu wszystko piękne. W tym odcinku po prostu zobaczymy sobie nowy event Halloween. No i zobaczymy sobie, co się dzieje na strefie PvP. Myślę, że zaczniemy sobie właśnie od eventu halloweenowego. Zobaczymy, co na nim można robić. No i dobra, z tego co wiem, nie tracisz tutaj itemów. Są nowe eventówki, jak widzicie, krwawy klon i duchołap. I jest to najlepsza skrzynka. Te skrzynki możemy zdobywać właśnie z wymiany przedmiotu. Właśnie. Za 64 strasznych dyń mamy drugi poziom dyni. Ogólnie mamy też kalendarz halloweenowy. Odebrałem sobie już tutaj nagrodę. Tego jeszcze nie możemy. Ale widzicie, jest tu płomyczek za poziom pierwszy i takie rzeczy. Ogólnie jeszcze w tym kalendarzu można sobie kupić na www.krzysmc.pl karnet, gdzie mamy jeszcze lepsze rzeczy. Jak widzicie, mamy dosłownie co każdy level prawie mamy skrzynię poziomu trzeciego. Więc myślę, że to naprawdę się opłaca. I posiadamy 50%, aby z gracza wydropić straszną dynię poziom pierwszy. Są jeszcze moby na mapie, więc tego też będziemy dużo dropić. No i co? Idę wam pokazać, jak to wygląda. Dobra, idę już tutaj się bić. Jest jakiś typo bez tego był. Dobra, gonię tutaj jeszcze jakichś typów. Biję sobie dwunastkę. Tylko właśnie możliwe, że ja nie chcę się z nimi do końca bić. O, oni mi pomagają w ogóle. Ale to nieważne, musimy sobie ich zabić. On ma pewnie dużo dyń. Jakiś typo mi stakował hity. Ale dobra, niech oni go biją tak. Będziemy sobie powoli bili. Jeszcze biję jakiegoś innego. On ma chyba jedenastki. Zabiłem, ale nie mam niestety dyni. Ogólnie jest bardzo mały drop z tego. Dobra. Zabijemy sobie jeszcze kilku typów i pójdziemy sobie na mapę PvP, bo też chcę zobaczyć, co tam się dzieje. Dobra, to jest jakieś niepojęte, nie? Dobiję sobie go. Zabiłem. No gonimy sobie typy. Dobra, Anasa jakiegoś bije. Zabity. Biję sobie Eryka. Dobra, zabiję go sobie. Zobaczymy. Nie dropi mi żadna straszna dynia, nie? To jest zepsute. Ale no dobra, już tego Anasa zabiliśmy, ja go nie tego. Dobra, on mnie knoknął. Knoknij mnie! Dobra. Jeszcze raz! On ma pewnie dużo dyń. On ma dwunastkę. Tylko żeby mi go nie zawalili. Dobra, wkurzył mnie ten typ. Bijemy się z nim do końca.
Zabiłem, dobra. Mam pierwszą dynię. A nie, zebrał mi, zebrał mi, zebrał mi. Ale dobra, bijemy go sobie, bo ma dynię. Czyli może nam z niego wydropić. Tylko tutaj... O kurde, mamy przewalone. On ma dynię, muszę go zabić. Dobra, jeden hit, jeden hit, jeden hit, jeden hit. Dobra, jeszcze kolejną ma dynię. Mam dynię, mam dynię, mam dynię. Dobra, pierwsza dynia mi dropła. Jak widzicie, jest tu straszna dynia, poziom pierwszy. Jeszcze lis jakiś tutaj jest. O kurde, nie mogę go trafić. Dobra, jeszcze kolejna dynia. Idziemy bić jeszcze. Dobra, zabiłem. Tutaj niestety, ale nie udało nam się dropnąć dyni. Ja bym poszedł je odstawić. Dobra, biję go do końca. Idę sobie zaraz te dynie odstawić. No mamy dwie dynie poziomu pierwszego, więc jest naprawdę dobrze. Dobra, a więc tak, mamy sobie te dwie dynie. Odstawię je sobie. Teraz idziemy sobie na PvP przetestować nową mapę, bo ona jest naprawdę super. Dobra, ogólnie dokupimy sobie jakieś fajerwerki. Dobra, nam wystarczy. I dobra, wszystko już mamy, tylko jeszcze elytrę musimy sobie dokupić. No i dobra, i możemy już lecieć. Jeszcze szybko rozrepam się. No i dobra, lecimy sobie już. I ogólnie tutaj już jest walka na totemy. Nie wiem, czy sobie totemu nie kupię. Chociaż może lepiej koksy. Bo koksy 3 koła tylko kosztują. Kupię sobie może właśnie koksy jeszcze. Przetestujemy właśnie bitkę jeszcze na koksy. Kupię sobie... Dobra, kupię sobie z 7 koksów. Dobra, mam za nim lecieć. Polecę sobie. Tylko ja nie wiem, czy on chce się klepać. Ja nie chcę się chyba bić 1v1. Nie mam totemu po pierwsze. Bo nie chcę akurat wydawać 125 koła na totem. Ale myślę, że tutaj na środku nie ma sensu się bić. Poszukam sobie po generatorach. Właśnie. Ja mogę z nim się iść bić w sumie niby na platformę. On ma słabszy... Dobra, bijemy go sobie. Dobra, niestety, ale... Dobra, zjadłem sobie koksa. On ma chyba lepsze... Dobra! Podwaliła jakaś czternastka mi go. No ale trudno, no. Dobra, no. Rozejdźmy się jeszcze, bo tutaj naprawdę jest dobra klepa. Podwaliłbym go jeszcze.
Polecimy sobie jeszcze tutaj, sprzątniemy może jakiegoś typa. Czy tutaj jeszcze jakiś dobry lata? Jakaś jedenastka, ja bym chciał tą jedenastkę sobie zgarnąć. Tutaj ufoki trapują, ufoki tutaj trapują na ten łuk taki, tą eventówkę nową, więc ja bym po prostu się nie zbliżał. Ogólnie teraz nie wiem, czy jest sens się bić na PvP, bo właśnie nie mam klanu, a bez klanu po prostu nic tu możecie nie ugrać. Więc ja jeszcze teraz sobie pójdę szybciutko na tą event i sobie też tam pozabijamy. No i dobra, idziemy na tego, idziemy na... O, dobra, tutaj jakiś typo wyleciał. Idziemy właśnie na eventową. Biję sobie typów. Dobra. Ja go sprzątnąłem. On ma dynię! Wywalił mi. Zjadłem koksa bez sensu. Dobra, po co on mnie bije tą trzynastką? Dobra, niech się wywala. Mamy jedną dynię, mogę ją stracić. Dobra, nie mam dyni. Idziemy dalej. Będziemy go sobie bić. Jakiegoś typka. Kurde, on nie ma nic, a można go łatwo zabić. Dobra, zabiłem, ale nie mam dyni niestety. Ja już go nie będę klepał sobie tutaj. O, dynia! Dobra, jest jakiś typo z klanu żółw. Bijemy go sobie. Naprawdę napalamy się na niego. Możliwe, że on coś ma. Dobra, dynia kolejna, mam już dwie dynie. Naprawdę te... Aha, on chce, żebym mu oddał. Dobra, jem koksa. Uciekam od niego. Dobra. Knokiem gram na knoka. Dobra, niestety mnie zabił. Straciłem jedną dynię. Mam 4 teraz w enderchestie. Ale dobra, nie poddajemy się, dalej idziemy farmić te dynie, bo naprawdę cały czas jesteśmy na plus. Bijemy sobie jakiegoś MVP-a. Tylko jakiś typ jeszcze mnie od pleców leje. Czekajcie, bo wkurza mnie ten ogień. Zaraz sobie wypijemy potkę na Fire Resistka. Dobra, mam dynię. O, jakiś typo jest spoko i mnie nie bije. Bijemy jakiegoś typa. Kolejna dynia! Jest naprawdę duży drop. Nie wiem, co się stało, ale po prostu jakoś zaczynam nam bardzo dobrze dropić. Kolejna dynia! Ja nie wiem, jakieś 100% szans się zrobiło? Jak teraz nam wy... Dobra. To jest za mocno. To jest za mocno, ten event jest taki dowalony. Grajcie tu cały czas, bo naprawdę się opłaca. Dobra, idę jeszcze takich Steve'ków zabijać. Jak mają mi dynię dawać, no to czemu nie, nie? Dobra, ten mi nie dał akurat. No może nie jest 100%, ale na pewno są duże szanse. Dobra, oni się tutaj gonią, jakieś trzeba ludzie. Ja bym nie wchodził na tą lepszą strefę. A tam się da już zabijać, więc na tą strefę widzowie nie wchodźcie, jak nie macie dobrych itemów. Dobra, ile tutaj jest tych mobów? Dobra, jedna sztuka, dynia. O, jest jeszcze jakiś typo.
Ja tego typa będę sobie klepał. Zabiłem. Do kolejnego. Mam już 6 dyń. Dobra, on mi nic prawie nie zadał. Dobra, bije się z 14, chociaż nie ma sensu. Dobra, tutaj kolejni idą. Po prostu jest tu taka klepa na Krzysiu. Wbijajcie na tu event i po prostu farmcie, bo się opłaca. Dobra, kto... Jak on ma pewnie... Dobra, mam dynię. Dobra, kolejna dynia. Mamy już 8 dyń, a farmimy może z 10 minut. To jest naprawdę... Ten event jest taki dowalony. Po prostu jak ktoś lubi sobie farmić te dynie... O! Dobra. Jak ktoś lubi sobie tak farmić, zabijać, to naprawdę się opłaca. Dobra, mamy tutaj jakiegoś typa. On też ma pewnie dynię. Chociaż nie, nie dropnął nam. Trzeba... O, kurde, typo go zabił w locie. O, dobra, kolejna dynia. Mamy już 10. Dobra, będziemy sobie już uciekać na spawna. Mamy już 10 dyń, więc myślę, że to nam <laughs> wystarczy jak na ten odcinek. O tego możemy sobie zabić, bo ma dobry miecz, a jest AFK chyba. Czy nie jest AFK? Ale no możemy sobie go bić. Dobra, ten nas chyba zabije. Chociaż nie dam się tak zabić, ale no. Dobra. Dobra, trudno. Aha! Oni dropnęli ze mnie 5 dyń. No dobra, no i to tyle z tego odcineczka. Myślę, że wam się spodobał. Jak widzieliście, nafarmiliśmy bardzo dużo dyni. Ogólnie bardzo się opłaca grać ten event na Krzysiu. Opłaca się też latać PvP, bo są bardzo duże hity. Róbcie sobie itemy, latajcie i grajcie na Krzysiu, bo to jest naprawdę najlepszy serwer box PvP w Polsce. No i co? To tyle. Siema!